Moim zdaniem trzeba jak najszybciej działać chirurgicznie.
Ja wiem, że nacięcie to standard przy torbielach, ale lokalizacja i płyn w Douglasie sugerują, że ognisko jest głębiej. Myślę, że to może być coś bardziej skomplikowanego.
Ale jeśli będziemy czekać, to ropień się niebezpiecznie rozrośnie.
No tak, ale jeżeli otworzymy pacjentkę bez ostatecznej diagnozy, to infekcja może się pogłębić. Uważam, że powinniśmy zrobić posiew.
Pacjentka gorączkuje, dlatego jak mówiłem, moim zdaniem nie powinniśmy czekać.
No tak, ale bez posiewu nie dobierzemy odpowiednich antybiotyków. Poza tym drenaż w nieodpowiednim miejscu może pogorszyć jej stan.
Ale jak ja to od razu zoperuję, to pani odetchnie z ulgą i będzie mogła wrócić do domu.
Dzisiaj?
Jest na to szansa.
To może zrobimy tak, jak mówi pan doktor.
Stanowczo odradzam.
Poprosiłaś mnie o konsultację. Mówię ci, co uważam, ale to jest twoja pacjentka, twoja odpowiedzialność.
Zgodzi się pani na ten posiew. Jak tylko będą wyniki, będziemy działać dalej. Ja wiem, że chce pani pójść na rękę byłemu mężowi i zająć się dzieckiem. Ale chyba nie kosztem własnego zdrowia.